Autoryzowany dealer Inter-Welm Audi prezentuje Audi Q trzy Sportback S-Line trzydzieści pięć T F S I o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Samochód zaraz po ciekawej sylwetce posiada także felgi aluminiowe, reflektory w technologii L E D z funkcją automatycznego sterowania światłami oraz elektrycznie sterowany bagażnik z możliwością otwarcia siedząc w samochodzie. Dobry samochód powinien się dobrze prezentować na drodze oraz być komfortowy dla użytkowników. Przejdźmy więc do środka. Fotele przednie są podgrzewane. Kierownica wielofunkcyjna pozwala w łatwy sposób sterować radiem oraz telefonem. Dodatkowo zaraz za kierownicą znajduje się tempomat. Samochód posiada dwustrefową klimatyzację automatyczną, nawigację oraz, co najważniejsze, kierowca może zmienić charakter prowadzenia swojego pojazdu dzięki Audi Drive Select. Na koniec warto wspomnieć o elektrycznych lusterkach, które posiadają funkcję podgrzewania. Zapraszamy do naszego salonu Audi Inter-Welm w Bielsku-Białej przy ulicy Sarni Stok jeden. Nasz zespół pomoże wybrać Twój wyjątkowy samochód marzeń.